Siemson, z tej strony Kawa, ja was witam w nowym odcinku ze Survivala plus Gildii. Dzisiaj pooceniamy sobie gildię top piętnaście. Na pewno pójdziemy do gildii top jeden, top dwa, top trzy. Mam dla was konkurs, jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę, to w następnym odcinku losujemy sobie trzy rangi E V I P na trzydzieści dni. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału, łapce w górze oraz komentarzu ze swoim nickiem. Po swoim nicku możesz też napisać, y, tak swojej gildii. Jeżeli ciebie wylosuję, no to nie dość, że w następnym odcinku wygrasz E V I P-a, to plus ocenię twoją gildię. Więc naprawdę warto. Witam nowych subskrybentów na kanale. Jeżeli ty się chcesz dostać na taką listę, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał właśnie w tym momencie. Y, Teraz losujemy sobie rangi E V I P na trzydzieści dni z poprzedniego odcinka i pierwszy zwycięzca jest to D J podłoga C B D E V I P trzydzieści dni. E, drugi zwycięzca jest to Palada, Palada dwanaście E V I P trzydzieści dni. No i resztę E V I P-ów rozlosujemy sobie już za momencik, a my lecimy do pierwszej gildii w topce, a jest to gildia MILF. A my znajdujemy się na terenie pierwszej gildii w topce i ta topka należy do gildii MILF. Zobaczcie, teren został naprawdę bardzo dobrze rozbudowany i został bardzo dobrze zabezpieczony. Wszędzie mamy boy farmery. Sprawdzimy, czy, czy to są na pewno legitne boy farmery. Zobaczcie, legitne boy farmery, więc wbicie do tak zabezpieczonej gildii naprawdę będzie wielkim wyzwaniem. Z tej strony mamy taką mini beczkę. Zobaczcie, mini beczka. Na pewno z niej nie wyjdziecie, bo mamy mnóstwo guzików, mamy craftingi, no a na samej górze jeszcze mamy tabliczki. Mamy dość nietypowy e, żółwik, zobaczcie, jest on naprawdę bardzo masywny. <laughs> U góry mamy tak jakby taki komin, z którego e, jest y, świecony e, beacon. No i z każdej strony, praktycznie z każdej strony mamy tutaj zrobione zabezpieczenia z e, obsydianu. Ta gildia bardziej stawiła na obsydian, no a piasek roz-, rozłożyli sobie, zobaczcie, w trzech miejscach. Lecimy sobie do środka e, tego żółwika, bo żółwik naprawdę jest bardzo masywny. Zobaczcie, przekopałem się do środka, no i mamy tutaj u góry, mm, położone nitki. Dlaczego nitki? Dlatego, żeby się nie dało w jakimś stopniu wyperełkować do góry. Zobaczcie, mamy również guziki. No a po, po bokach, y, w żółwiku w ogóle, y, mamy zrobione, zobaczcie, takie mini spady w dół. No i jest to taki trap, do którego można się wydostać, ale można wydostać się chyba tylko w jeden sposób, mając kill off, no i należąc do tej, e, gildii. Zobaczcie, tak to wygląda. Ja sobie jeszcze wezmę pochodnie, bo musimy sobie tu oświecić. No i tak to właśnie wygląda. Jesteśmy na dole i zobaczcie, w każdą stronę mamy pokoje od graczy. E, tu jest, y, tu są pierwsi gracze, do którego ten pokój, e, należy. No i zobaczcie, już jeden gracz sobie tutaj kopie. Na dole mamy, e, odebranie surowców, które są kopane właśnie tutaj na tym wyższym piętrze. E, tutaj mamy, zobaczcie, skrzyneczki. W skrzyneczkach mamy jakieś miecze, pięć dwa, wow, więc naprawdę super. E, wyjdziemy sobie z tego pokoju, przejdziemy jeszcze też, zobaczymy, jak inne pokoje wyglądają. Z tej strony, e, mamy kolejne pokoje.
E, no i to doprowadzi praktycznie do tego samego miejsca, co miejsce poprzednie, więc są to same stoniarki, no gdzie można sobie kopać. Sprawdzę, czy jeszcze coś znajduje się na dole. Dobra, na dole nic się nie znajduje, mamy tam w sumie tylko, e, postawiony beacon, którego możecie właśnie zobaczyć tutaj, no ale niestety jest postawiony enchant. Damy premium case'y, ja tak myślę, że sześćdziesiąt cztery premium case'ów i do tego dołożymy jeszcze też magiczne klucze. sześćdziesiąt cztery premium case'ów i do tego czterdzieści osiem kluczy wędruje do gildii top jeden. E, skrzynię sobie zamkniemy, weźmiemy jeszcze tabliczkę. Ja zabezpieczenia tej gildii, jak i całość, y, związaną z tą gildią top jeden MILF oceniam na mocne dziewięć na dziesięć, bo naprawdę gildia bardzo dobrze zabezpieczona. E, no i, e, no i co? Lecimy do następnej gildii top dwa. A my znajdujemy się na terenie gildii top dwa, a ta gildia należy, e, do gildii M C D. Zobaczcie, jak fajnie ta gildia tutaj się rozbudowała. Można powiedzieć, że zabezpieczenia są delikatnie, e, słabsze od gildii top jeden, ale zobaczcie, i tak ta gildia wygląda bardzo świetnie. Z każdej strony mamy postawione boy farmery i zobaczcie, mamy lawę plus piasek, a to daje naprawdę bardzo dobrą ochronę. No i zrobienie takiej lawy wokół gildii to jest naprawdę bardzo wielkie wyzwanie, no bo zobaczcie, ile tych wiaderek z lawą tutaj jest potrzebne. Mamy też zrobione takie, y, fosę, tak, to jest fosa, zobaczcie, z każdej strony jest zrobiona fosa. No i bardzo fajny plus, bo zobaczcie, mają tutaj daszek oraz mają taki, e, ścianę z krat, z której po prostu jeżeli ktoś zostanie tutaj wepchnięty, no to w żaden sposób nie przeleci na drugą stronę. E, jest to biom pustynny. No i mamy też jeszcze jednego beacona z tej strony. Zobaczcie, mamy też drzewkarka. Drzewkarka jest naprawdę bardzo, e, wysoka. <laughs> Mamy też tutaj serce, wygląda to jak takie łóżko, e, do spania, ale dobra, lecimy do środka i zobaczymy jeszcze, jak ta gildia prezentuje się tutaj w środku. Zobaczcie, tu mamy takie zejście, jest tu mnóstwo pułapek zrobionych, więc uważajcie, uważajcie. Tak wygląda zejście w dół, tu sobie postawię pochodnie i tak to się prezentuje właśnie w środku tutaj od góry. Ja znajduję się w środku tutaj jajka tej gildii. No w sumie na dole nie mają nic zbytnio zbudowane, oprócz tego, że znajduje się tutaj beacon z jednej strony, a z drugiej strony mają właśnie, e, zbudowane stoniareczki. Więc ja myślę, że zostawimy nim premium case'y i myślę, że to będzie czterdzieści osiem premium case'ów. I do tego jeszcze dołożymy też magiczne klucze. A kluczy damy nim trzydzieści dwa. czterdzieści osiem premium case'ów i do tego po szesnaście magicznych kluczy wędruje tutaj do skrzyni. No, skrzynię sobie zamkniemy i damy pod... Ja tą gildię oceniam na takie mocne siedem na dziesięć. A my znajdujemy się już na terenie top trzy i zobaczcie, jak ta gildia top trzy się prezentuje. E, ten teren należy oczywiście do gildii Hot. Jest to top trzy, e, gildia. Mają postawionego beacona. No i praktycznie to wszystko. Zobacz, zobaczcie, był tam jakiś nick, ale zniknął. Żółwika w ogóle tutaj nie ma. Ciekawe, jak wyglądają jeszcze zabezpieczenia. Ja sobie włączę tutaj speeda piątkę, żeby szybciej podlecieć do góry.
E, zabezpieczenia są jednokratkowe, więc wbicie do tej gildii to jest naprawdę bardzo mały pikuś. E, tak wygląda ta gildia od góry. Myślę, że jak dostaną tej premium case'y, to na pewno sobie zrobię jakieś dodatkowe zabezpieczenia. Ja sobie tego speeda szybki, szybkość wyłączę. No i przejdę na sam dół, bo wydaje mi się, że chyba w tym miejscu znajduje się cały właśnie pokoje, jak, jak i stołniarki tej gildii Hot. Dobra, jestem na dole i zobaczcie, tak ta gildia prezentuje się e, na dole w sumie. Mamy tutaj rozkopany jakiś dół, mamy postawiony jednokratkowy obsydian. No i z tej strony <laughs> zobaczcie, jakie dobre e, przedmioty. Wydaje mi się, że ta gildia e, po odcinku, e, który zostanie wrzucony właśnie dzisiaj na YouTube'a, powinni sobie zmienić, e, powinni sobie zmienić e, właśnie miejsce tych epickich skrzynek. Środek gildii wydaje mi się, że jest chyba gdzieś tutaj. No i to byłoby wszystko w tej gildii top trzy. Weźmiemy sobie premium case'y. Myślę, że tak dwadzieścia osiem premium case'ów i do tego dołożymy nim też jeszcze magiczne klucze. dwadzieścia osiem premium case'ów i do tego po dziesięć kluczy. Jest już w skrzyni. Skrzynię sobie zamkniemy, no i damy tutaj jeszcze podpis. Ja tą gildię oceniam takie słabe dwa na dziesięć, bo naprawdę zabezpieczenia są bardzo kiepskie. Zobaczcie, tu jest w ogóle ten gracz. O, zobaczcie, idzie, idzie tutaj, idzie, o i chyba zobaczy skrzynkę. Zobaczcie, zobaczył ten gracz skrzynkę, więc wydaje mi się, że po prostu po odcineczku sobie właśnie to miejsce tutaj, gdzie mają te skrzynie, zostanie przeniesione. A to jest ten moment, aby rozlosować już kolejną porcję rank eVIP na trzydzieści dni. I wydaje mi się, że zrobimy to właśnie w tym momencie. Trzeci zwycięzca jest to Fliko Ty eVIP trzydzieści dni. No i czwarty, już ostatni zwycięzca jest to X Dawid X X P L eVIP trzydzieści dni. Gratulacje dla zwycięzców. I pamiętajcie, jeżeli po tym odcinku uda wam się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę, to w następnym odcinku losujemy sobie trzy rangi eVIP na trzydzieści dni. Ja sobie pozdrawiam gildię Hot, a my lecimy do gildii top piętnaście. A my znajdujemy się na terenie gildii Rick. Zobaczcie, ta topa należy do gildii top piętnaście. Tak ten kuboid się prezentuje. Powiem wam, że naprawdę bardzo dobrze. Tu jest jeden z graczy. Nie wiem, co on tu próbuje zrobić. Na pewno się panczował, bo zobaczcie, ma, ma strzały w ogóle tutaj w brzuchu, w nodze, no i w plecach, ale mniejsza z tym. Zobaczcie, ta gildia wygląda lepiej niż gildia top trzy. Mają tutaj zabezpieczenia. Ciekawi mnie jeszcze, jak wygląda dół tej gildii. Tu mamy jakieś zejście w dół, no ale niestety nie, nie jesteśmy w stanie go przejść, więc ja sobie przejdę w tryb obserwacji. Jesteśmy na samym dole, no i muszę wam powiedzieć, że gildia sobie tutaj gra. Zobaczcie, dwóch graczy, jeszcze jeden tutaj sobie kopie na awku, więc naprawdę gildia tutaj sobie pogrywa. No i zabezpieczenia w sumie nie są złe. Skrzynię postawimy w tym miejscu, damy premium case'y dla tej gildii. I to będzie tak dwadzieścia cztery premium case'ów i do tego dołożymy jeszcze też klucze. dwadzieścia cztery premium case'ów i po sześć kluczy leci do gildii top piętnaście. Skrzynię sobie zamkniemy, damy jeszcze podpis. Ja tą gildię oceniam na takie mocne cztery na dziesięć. Dobra, losujemy jeszcze jedną gildię, a będzie to gildia, powiedzmy, Zoo.
Wow, zobaczcie, jaką gildię e, udało mi się wylosować e, z top piętnastu gildii. Ten teren należy do gildii e, Zo. Jest to top dziesięć, tak, top dziesięć gildia i ten teren mnie naprawdę rozwalił. Zobaczcie, jaki olbrzymi żółwik postanowiła wybudować ta gildia. E, zabezpieczenia, powiem wam, że naprawdę to są bardzo dobre, bardzo dobre. E, ta gildia ma zabezpieczenia. E, no w sumie tu już nie ma co zwiedzać. Ciekawi mnie, jak ten żółwik wygląda w środku, więc już sobie do niego wchodzimy. Zobaczcie, tu mamy w ogóle takie chyba jednokratkowy, no nie jestem w stanie tu postawić dla was pochodni. O, w sumie tutaj postawię. Zobaczcie, tu mamy jakieś takie pomieszczenie. No i w środku, zobaczcie, jak w środku ten teren wygląda. Tu mamy w ogóle jakieś zejścia w dół, e, tu mamy w ogóle tak gildii Zo, żółwik po środku, więc naprawdę to chyba będzie jedna z najlepszych e, gildii w tym odcinku. Zobaczcie, tu jeszcze mamy beczkę w dół. No można powiedzieć, że troszeczkę ryzykowna e, ta beczka w dół, bo na pewno gdzieś tam mają e, swój e, pokoje, swoje pokoje. Dobra, lecimy jeszcze do środka, zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się w środku. No i jak ta gildia prezentuje się też na dole, ale tu w sumie nic nie ma. Zobaczcie, tak wygląda tutaj, tutaj dół gildii. No wydaje mi się, że oni chyba jeszcze tutaj to będą na pewno rozbudowywać. Okej, w sumie na dole nic praktycznie nie ma, oprócz pokoi do kopania, ale naprawdę góra gildii wygląda przeepicko, więc zostawimy nim tutaj premium case'y, trzydzieści dwa premium case'ów i do tego jeszcze też damy nim magiczne klucze w ilości dwadzieścia. Dobra, trzydzieści dwa premium case'ów i po dziesięć kluczy, czyli dwadzieścia sztuk kluczy leci do skrzyni, skrzynię sobie zamkniemy, no i damy jeszcze tutaj podpis. Ja tą gildię oceniam takie mocne osiem i pół na dziesięć, bo gildia, wow, zobaczcie, że to zniszczyłem e, przypadkowo. Bo gildia naprawdę jest bardzo epicka, już sobie to tu poprawiamy. No i co chcę wam powiedzieć, e, to już w sumie będzie wszystko w tym odcinku, ja się już z wami będę żegnał. E, widzimy się na pewno w następnym odcinku, pamiętajcie, e, jeżeli po tym odcinku uda wam się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę, to w następnym losujemy sobie trzy rangi eVIP na trzydzieści dni. E, I co, do następnego odcinka, yo!